Witam serdecznie, z tej strony Vertty, jesteśmy dzisiaj na Funhardzie. Chciałbym wam ogłosić pierwsze beta testy dotyczące drugiej edycji serwera. Głównie na tych beta testach będziemy chcieli sprawdzić antycheata, odbyło się tyle testów, no i antycheat się sprawdził. Chcielibyśmy zobaczyć, jak on się sprawdzi głównie na e, większej ilości graczy oraz jak on sobie poradzi, jeżeli będzie miał do sprawdzenia większą ilość graczy. Więc e, wszystko, wszystko się okaże. I jakby wam to powiedzieć, zapraszamy was serdecznie na beta testy, które odbędą się już jutro o godzinie szesnastej. E, chciałbym dodać tylko tyle, że... E, poczekajcie chwilę, ja sobie uruchomię. E, chciałbym dodać tylko tyle, że I P serwera będzie inny, ale to I P będzie inne tylko na okres beta testu, ponieważ będziemy sprawdzać anty-DDoSa, będziemy sprawdzać zupełnie nową maszynę, która ma inną sieć. No troszeczkę, troszeczkę rzeczy będzie sprawdzonych i dlatego musimy po prostu sobie wszystko zobaczyć, aby nie było najmniejszych problemów z tym i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Więc tak jak mówiłem, musimy sobie wszystko, wszystko zbadać i dlatego I P serwera, oczywiście tylko i wyłącznie na beta testy, będzie to real h c kropka p l. To I P, które macie cały czas w prawym górnym rogu. Cały czas to jest to I P. Port domyślny to jest rzecz normalna. Jeżeli komuś się nie wyświetla serwer, prosimy, aby się połączyć z serwerem i tyle. Ogólnie, co do takich głównych informacji, chciałbym, dodać, chciałbym wam powiedzieć, że dodaliśmy crafting antynóg, jak widać, antynogi. Robi się je w taki prosty sposób i tyle. No to crafting, co brakuje osiem refilki jednego bloku diamentu. Ale to dobra, to w takim razie weźmy te antynogi i zaraz wam pokażemy, jak one działają. Nie jestem w antynogach i nie jestem na terenie gildii. W sensie nie jestem w nogach i nie jestem na terenie gildii. Jeżeli jesteście w nogach, nie mam akurat osoby, która mogłaby to razem ze mną zbadać. Eee, więc to wygląda tak. Jeżeli jesteście w nogach i użyjecie sobie tych e, nóżek, oczywiście na terenie wrogiej gildii, innej możliwości nie ma. Eee, jeżeli na terenie wrogiej gildii tego użyjecie, no to osoba, która was uderzy, jesteście do niej teleportowani. Jeżeli uda wam się zrobić taką akcję, że uderzy was, że uderzy was członek z gildii, przykładowo z łuku chociażby, no to wtedy jesteście teleportowani do tej osoby, do członka, was, członka z waszej gildii. To będzie też jako ratunek lub po prostu jako dojazd w nogach. Wiadomo, o co chodzi.
Dobra. Yy, omijając to, jak widać mamy tutaj no ten grupowy T P, to wszystko akurat sobie ładnie działa. <laughs> Co ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Eee, normalne beta testy, dropik jak drop. Zaraz przy okazji zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj wyglądało. Ale dropik troszeczkę będzie większy, troszeczkę, nie jakoś bardzo dużo. Ta skrzynka to jest skrzynka, e, która będzie wam dropiła i potem będziecie mogli sobie otworzyć po prostu z niej ten, z niej, z niej, z niej kluczykiem, e, jak to się mówi, no kluczykiem kupionym w sklepie lub wylosowanym od administracji. To będziecie mogli wtedy sobie to otworzyć. No tutaj takie, takie, ma, takie mały warpik P V P, myślę, że nic takiego dziwnego. Takie normalne w sumie. Jak widać tutaj, tutaj coś takiego, no do ozdóbki, takie rzeczy. Nic dziwnego, beczunko, beczunia, o, zejdę może na sam dół. Coś takiego. Taka, taka normalna rzecz. Ojejku. Nic dziwnego tutaj nie ma. Taki, taki mały warp P V P. Eee, co do tego, co do, co do całej rozgrywki, no to tak jak mówimy, no chcemy zobaczyć wszystko, czy nie będzie żadnych problemów. Wiadomo, no głównie nam zależy, żeby nie było żadnych błędów, żeby rozgrywka toczyła się bardzo dobrze. I tyle. E, e, I tyle, i tyle. Jak widzicie, no tutaj nawet jest bardzo łatwa orka z tych nóżek, nie? Więc wystarczy, że cyk perełkę i już was nie ma. Dobra, widzowie. Prosiłbym was o zostawienie łapki w górę, prosiłbym was o rozsyłanie Discorda, ponieważ za zaproszenie osób na Discorda, za zaproszenie czterdziestu osób na Discorda, to jest już ranga dla was. Dla was ranga, więc zapraszamy was serdecznie do zaproszenia osób. Jeżeli zaprosicie do czterdziestu osób, no to dostajecie rangę za darmo. Ja myślę, że to jest bardzo spoko opcja. I myślę, że warto z czegoś takiego korzystać. Ale chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli będziecie długo się łączyć na serwer, nie przejmujcie się tym. Jeżeli będziecie mieli taką sytuację, nawet wam zaprezentuję, poczekajcie. Zaprezentuję wam tą sytuację. Nawet jeżeli będziecie mieli coś takiego, bo zrobiliśmy system kolejek. Jeżeli będziecie mieli coś takiego, poczekajcie, niech mnie połączy. O, tutaj. Jestem w takim białym pomieszczeniu. O, proszę czekać, aż zostanie zalogowany. Trzeba chwilkę poczekać, bo to kolejka ładuje wszystkie dane gracza. O, i was pokazuję. Dlaczego tak to wygląda? Bo mamy zupełnie inną bazę danych i na początku staramy się, żeby odczytało wszystkie dane z bazy, niż żeby potem wczytywało wszystko podczas, podczas, jakby to można powiedzieć, podczas, podczas gry. Więc to może pomóc w optymalizacji. Zobaczymy, jak to się wszystko sprawdzi, więc proszę się tym nie przejmować, to jest tylko i wyłącznie taka mała rzecz. I co mogę wam powiedzieć? No biomy jak biomy, border siedemset na siedemset jest ustawiony na razie.
E, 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 biomy takie normalne. I co? Myślę, myślę, że spoko będą do walki, do budowania kuboidów. Takie płaskie, spoko. I co ja wam mogę powiedzieć? Zapraszam was serdecznie do zostawienia łapki, do dołączenia na Discorda i zaproszenia osób na Discorda po darmową rangę. I tak jak mówiłem, jutro godzina szesnasta, zapraszamy serdecznie. Dzięki wielkie, siemaneczko, pa pa.